Tą rolkę kieruję do tych ludzi, którzy zlecili wybicie szyby w moim salonie i być może otrucie mojego psa 2 dni wcześniej. Chciałbym wam powiedzieć, że będę robił to, co do tej pory robię. Sprawdzał działania prezydenta, jaki jest bałagan w spółkach, tym bardziej. Będziemy kontrolować i drążyć wszystkie tematy, które bolą mieszkańców. Nie przestraszę się. Nie, nie po to poszedłem do Rady Miasta, żeby takie działania mogły zmusić mnie do wycofania z działalności.
Co się dzisiejszej nocy stało w pana firmie?
Dzisiaj koło 2 w nocy doszło do zdarzenia, usłyszałem jakieś tuczone szkło. Niestety dopiero nad ranem zorientowaliśmy się, że szyba została stłuczona w naszej witrynie.
Na Facebooku nagrał pan rolkę, mówiąc, że to zdarzenie mogło zostać zlecone. Czy ma pan jakieś dowody na to?
Dowody, to samo nagranie świadczy o tym, ponieważ to nie był przypadkowy przechodzień. Pan miał ze sobą specjalistyczny sprzęt w formie młotka zakończonego ostrzem do zbijania szyb. Więc myślę, że tutaj nikt około 2 w nocy nie przechodził i przez przypadek tego nie zrobił. Dlatego takie moje przypuszczenia.
No właśnie, ale czy nie boi się pan opinii publicznej, że jeżeli tych dowodów jeszcze nie ma, a pan wymienia tam między innymi prezydenta, że to może zostać odebrane jako insynuacja?
Mhm. Poprzez moje doświadczenie związane z zasiadaniem w Radzie Miasta i prowadzeniem komisji rewizyjnej, doświadczyłem takiego zdarzenia albo kilku zdarzeń, że grożono mi wprost na komisji, żebym odpuszczał jakieś tematy związane z panem prezydentem. Więc takie moje przypuszczenie.
Jasne. A czym pan mógł podpaść ewentualnie, jeśli chodzi o swoje działania w Radzie?
Mhm. Dogłębnością pytań, sprawdzaniem sytuacji, zwracaniem się w imieniu mieszkańców w rozwiązywanie problemów. Myślę, że to niektóre osoby boli i przeszkadza.
Może pan coś opowiedzieć więcej o zdarzeniu, które już kiedyś miało w salonie tutaj?
Mhm. Tak, no niespełna 3 lata temu też przechodzień, tylko sytuacja była zgoła inna, ponieważ ten człowiek był wyraźnie pod wpływem alkoholu. Nie do końca były to precyzyjne ruchy i chęć wandalizmu. Pan został złapany, skazany i na rzecz miasta pracował kilkadziesiąt godzin.
Co pan dalej zrobi?
Zgłosiłem to organom ścigania, policji. Został sporządzony protokół.
No i wspólnie ze znajomymi ze Zgierza będziemy szukać pana, który tego dokonał.